Na kanale Akademii Płodności kolejny gość. Gościmy Jacka, który jest dentystą. I jak się okazuje, omówiliśmy kilka badań, które wskazują na to, że dentysta jest jednym ze specjalistów, który koniecznie powinien się znaleźć na liście do odhaczenia podczas starań. A o tym dlaczego i jak, co te zęby, przy zębie, na płodność, będziemy mówić w najbliższym odcinku. Zapraszamy.
Zapraszam.
Zapraszamy.
Dzień dobry, hejka!
Dzień dobry.
Dzisiaj na kanale mamy znowu gościa.
Dzień dobry.
I mamy w końcu mężczyzna u nas na kanale. Gościmy dzisiaj Jacka, który jest dentystą. I porozmawiamy sobie dzisiaj z Tobą, bo właściwie co Ty robisz na Akademii Płodności? Gdzie dentysta, a gdzie starania? Okazuje się, że, i zaraz Jacek nam rozwinie te myśli, że dentysta jest jednym ze specjalistów, którego warto by było odwiedzić właściwie już na samym początku starań. Czy powiedziałam prawdę?
Tak, jak najbardziej. Jest to zgodne z tym, co mówi Polskie Towarzystwo Ginekologiczne, że taka wizyta pierwszorazowa kobiety, która stara się zajść w ciążę, powinna odbyć się jeszcze przed albo w trakcie planowania.
Jest to związane z tym, że za nieprawidłowościami w jamie ustnej są pewne konsekwencje, tak? Jeżeli one występują.
Tak, mogą być to zupełnie nieznaczne konsekwencje, natomiast mogą być również tak duże, że będą uniemożliwiać wręcz zajście w ciążę.
Mało kto o tym wie i mało kto zdaje sobie sprawę z tego, jak jama ustna, prawda, wpływa na cały układ rozrodczy tak naprawdę.
Stan jamy ustnej, to prawda. Chociaż ja mam, jednak jestem większą optymistką, myślę, że coraz więcej osób o tym wie, ale chyba nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak ogromny ten wpływ ma. Bo padają takie enigmatyczne teraz tutaj stwierdzenia nasze, że tak, że powinniśmy właściwie, tak? No to wiecie, no powinniśmy każdego specjalistę i przebadać się od stóp do głów, a na to, że stan przyzębia wpływa na płodność, są konkretne badania, prawda? Które to pokazują. Czy i panie, i panowie powinni udać się do specjalisty na początku?
Jak najbardziej. Badania, coraz więcej badań dotyczy mężczyzn. Do tej pory jak najbardziej skupiali się na kobietach, natomiast mężczyźni coraz częściej wychodzą na pierwszy plan. Jest jasny związek ze stanem przyzębia, a ilością bakterii na przykład w nasieniu u mężczyzn.
Wow, teraz mam takie Myślę, że nasi tutaj wszyscy obserwatorzy dostali cenną wskazówkę, że jeżeli występują u Was bakterie w nasieniu, to warto zacząć również od wizyty u stomatologa.
Jeśli jeszcze Was tam nie było, to prawda.
Bardzo ważną rzeczą, którą mi jako laikowi przychodzi, jak myślę sobie stan zębów, jest kamień na zębach.
I też dużo pytań o to dostajemy, bo jak kiedyś poruszyłyśmy taki temat o stanie przyzębia, a płodności, to tam pojawiły się, gdzieś się przewijał ten temat kamienia i dziewczyny zadawały bardzo dużo pytań w związku z tym. Może w ogóle co to jest kamień?
W prostych słowach, kamień to nic innego jak bakterie, które tworzą twardy osad przyczepiony ściśle do zębów, którego nie jesteśmy już w stanie usunąć zwykłym szczotkowaniem.
Właśnie to miałam zapytać, czy mogę na przykład jakoś super, turbo dokładnie wyszczotkować zęby i pozbędę się kamienia? Raczej nie.
Najprawdopodobniej nie.
Mhm. Czyli jeśli mam kamień i to jestem w stanie stwierdzić u dentysty.
Tak, nawet samodzielnie. Kamień najczęściej pojawia się na językowej powierzchni dolnych siekaczy. Jesteśmy w stanie go sami zobaczyć, natomiast polecam jednak wybrać się do specjalisty w tym temacie.
Nie diagnozujemy się przez ten filmik na YouTubie, tylko zaznaczamy, że ten kamień pojawia się tam.
Zdecydowanie.
Ale w ogóle dlaczego rozmawiamy o kamieniu w kontekście płodności w tym momencie? Dlaczego poruszamy temat kamienia na kanale Akademii?
Kamień nazębny to nic innego jak rezerwuar bakterii. Najpierw tlenowych, z przewagą bakterii tlenowych, później zupełnie zachodzi zmiana, przeważają bakterie beztlenowe. Ponad 90% kamienia to bakterie, które mają bezpośredni wpływ i pośredni na nasz organizm. Dlatego pewnie rozmawiamy o kamieniu.
I ja bym chciała się dowiedzieć, i myślę, że wszyscy chcielibyśmy się dowiedzieć tego, czy te bakterie mają wpływ na naszą płodność.
Tak, coraz więcej badań jasno precyzuje na dodatek, które bakterie. Na prowadzeniu w tym momencie jest bakteria, która nazywa się Porphyromonas gingivalis.
Bardzo trudna nazwa.
Bardzo trudna nazwa. Natomiast jej wpływ jest udowodniony na cały organizm i jest ściśle związana z płodnością u kobiet i mężczyzn.
Dobrze, a możemy rozwiać trochę, jak konkretnie, co mamy na myśli tutaj płodność?
Czyli trudność w poczęciu, później w prawidłowym rozwoju dziecka, a także prawidłowym terminie i sposobie rozwiązania ciąży.
Mhm. Czyli podsumowując tak krótko, istnieje ryzyko przedwczesnego porodu.
Istnieje ta bakteria, w ogóle stan przyzębia stwarza istotne zagrożenie na każdym etapie
Poczęcia, tak?
Poczęcie, dokładnie, rozwoju dziecka.
Czyli rozwoju zarodka, czyli za tym idzie również, częściej mogą występować poronienia, tak?
Poronienia, niska masa urodzeniowa, przedwczesne pęknięcie błon płodowych, przeróżne powikłania mogą wynikać.
Ale zobaczcie, jak słyszę bakteria, to od razu nasuwa mi się taka myśl, że antybiotyk. W sensie jest bakteria, wyleczmy się antybiotykiem. Można tak zrobić?
Zdecydowanie byłbym daleki od radzenia komukolwiek, natomiast badania mówią jasno. Antybiotykoterapia sama w sobie nie eliminuje przyczyny. Na przykładzie wcześniej wspomnianego badania prowadzonego przez tym razem niemieckich naukowców, nie amerykańskich, którzy badali poziom bakterii w nasieniu u mężczyzn i poddali ich antybiotykoterapii. Poziom bakterii w nasieniu nie zmniejszył się, dopiero po wyleczeniu wszystkich zębów, próchnicy głębokiej w tamtym wypadku, zanotowano zdecydowany spadek ilości bakterii w nasieniu.
Mam nadzieję, że zarówno kobiety, jak i mężczyźni zdecydują się koniecznie odwiedzić dentystę, żeby zobaczył, co tam widać.
Zwłaszcza, że zakażenia bakteryjne, takie, które odnajdywane są w nasieniu męskim, one są przewlekłe, leczy się je bardzo długo, bardzo często panowie przyjmują przeróżne antybiotyki, a z tego badania wychodzi jasno, że jeśli nie wyeliminujemy przyczyny, jeśli ona pochodzi z przyzębia, to możemy sobie tak brać te antybiotyki i tak brać. I to panów mamy wyjaśnionych i już panowie, mam nadzieję, że wiecie, że trzeba umówić się do dentysty, chociaż czasami ten pierwszy telefon jest trudno wykonać, szczególnie po długim czasie. A jak to jest z paniami i tą bakterią?
Wykazano, że wcześniej wspomniana bakteria Porphyromonas gingivalis u kobiet, jeżeli występowała w ślinie, u kobiet starających się o dziecko, miały trzykrotnie niższe szanse na zajście w ciążę. Natomiast jeżeli do tego jeszcze dołączymy aktywny proces zapalny w przyzębiu, te szanse malały jeszcze czterokrotnie w porównaniu do kobiet o zdrowym przyzębiu i brakiem tej bakterii w ślinie.
W tym momencie panie chwytają również za telefon i umawiają się do dentysty. Mam nadzieję, że tak to zadziała. Trzeba sprawdzić. Ale ja mam jeszcze pytanie dalej. Bo w tym badaniu, o którym kiedyś mówiłyśmy, jeśli jesteście z nami na Akademii jakiś czas, to mam nadzieję, że to badanie do Was dotarło. Poruszałyśmy taki temat skalingu, czyli pozbywania się kamienia, dobrze mówię?
Skaling, tak.
Doktorze? Mhm. Że jego niekoniecznie trzeba robić tuż przed okresem przedkoncepcyjnym.
Decyzję o skalingu powinien podejmować lekarz prowadzący. On dobierze zdecydowanie najlepszy moment na tego typu zabieg ze względu na występujący później stan miejscowej bakteriemii, a także tej uogólnionej, która utrzymuje się w organizmie jeszcze przez kilka dni.
Myślę, że zdecydowanie powinien się tym zajmować lekarz prowadzący.
I wtedy, ale tak wiem, że nie mogę wyciągać tutaj takich informacji, ale chciałabym tak tylko dopytać, że raczej nie robimy tego w okresie tym takim newralgicznym, tak? Że wiadomo, że decyzję podejmie lekarz zawsze i my do tego też zawsze zachęcamy, ale chodzi o krążące markery stanu zapalnego, które gdzieś tam się utrzymują we krwi.
Zdecydowanie.
Podobno.
Tak, markery stanu zapalnego są bezpośrednio związane z aktywną chorobą przyzębia. Zazwyczaj mówi się o CRP, taki ogólny wskaźnik stanu zapalnego, białko C-reaktywne, które związane jest z takimi cytokinami prozapalnymi. Interleukina pierwsza, szósta, czynnik TNF-alfa. Nie wdawajmy się w szczegóły. Natomiast
Ale tych substancji nie chcemy.
nie chcemy absolutnie. Jeżeli jest podwyższone CRP w organizmie, a wyeliminowaliśmy inne czynniki, to jak najbardziej może to wskazywać na aktywny proces chorobowy przyzębia.
Chciałabym wiedzieć, jak często mam usuwać ten kamień. Czy to jest tak, że ja sobie usunę ten kamień i jest koniec i mam święty spokój i mam z bańki już na całe życie? Czy jednak ja muszę częściej chodzić do dentysty?
W niektórych przypadkach tak. Raz wystarczy usunąć kamień, natomiast to jest sytuacja idealna. Kamień jest związany bezpośrednio z poziomem higieny, który utrzymujemy. Natomiast w przypadku choroby przyzębia występują czynniki miejscowe, które jakby pogarszają możliwości oczyszczania tych miejsc. Czasami mimo najlepszego szczotkowania i dbania o te miejsca, o ich czystość, nie jesteśmy w stanie jej utrzymać. I wtedy wiąże się to z wizytami u dentysty i właśnie tym skalingiem, czasami piaskowaniem, czasami kiretażem. To już szczegóły. Natomiast jeżeli chodzi o terminy, przyjęło się, że mniej więcej skaling u zdrowej osoby albo z delikatną chorobą przyzębia w stopniu lekkim, to powinno się odbywać mniej więcej co pół roku. Natomiast w niektórych przypadkach zaostrzeń, ciężkiego przebiegu choroby przyzębia to może być 3 miesiące, a nawet i częściej. Co 3 miesiące, a nawet częściej.
Bo wiecie, co ja sobie tutaj myślę, że tak naprawdę pod opieką dentysty trzeba być przez cały okres starań. Jeżeli właśnie oglądam ten film po to, żeby wspomóc swoją płodność, to dentysta jest naprawdę jednym ze specjalistów, których powinno się odwiedzać bardzo często.
Zdecydowanie tak. Wiele chorób potrafi objawiać się bezpośrednio w jamie ustnej, niekoniecznie związanych ze zębami. Także dentysta może być pierwszym lekarzem, który wykryje problem, który jest umiejscowiony zupełnie gdzie indziej. Jako ciekawostkę mogę wspomnieć o tym, że chroniczne zapalenie przyzębia to jedna z najczęstszych chorób w naszej populacji, dotycząca ludzi na całym globie, bardzo często przebiegająca w sposób zupełnie bezobjawowy dla pacjenta. Możemy nawet nie zdawać sobie sprawy z tego, że toczy się taki proces, dlatego tak ważne jest, żeby systematycznie pojawiać się u dentysty, który jest w stanie wychwycić takie objawy, które mogą o tym świadczyć.
Czyli tutaj powiedziałeś bardzo, dla mnie jako osoby, wiesz, nie dentysty, bardzo fajną rzecz, że mnie to nie boli. Ja mogę mieć to, tak? I mnie to nie boli i ja to jestem w stanie wizualnie zaobserwować, czy jest to w stanie zrobić doświadczony dentysta?
Jak najbardziej. To bardzo trudne pytanie, ponieważ część zapaleń przyzębia nawet u tego samego człowieka jest w stanie przebiegać w sposób bezobjawowy, bezbolesny, a czasami w stanach zaostrzeń potrafi boleć bardzo. Także to bardzo szeroki temat.
Mhm.
Zazwyczaj bagatelizujemy problem, dopóki nie boli, co wcale nie świadczy, że jest on lżejszy. Bardzo często jest tak, że pacjenci przychodzą w momencie, gdy szczególnie kobiety, gdy zęby zaczynają się już ruszać, no i niestety wtedy te możliwości ratunku są niewielkie.
Czyli może się coś dziać bezobjawowo, to też jest jakby wniosek, który ja wyciągam, ale myślę sobie też o tym, o czym wspominałyśmy tutaj z Anią przed chwilką, że może się tak zdarzyć, że po ten telefon i sięgnięcie po niego, żeby umówić się na wizytę, nie sięgaliśmy dawno.
Mhm. Tak, i rozmawialiśmy sobie o tym, że głupio jest nam pójść do dentysty, jeżeli zrobiliśmy sobie na przykład jakąś przerwę, albo idziemy do dentysty dopiero kiedy boli.
No.
No i teraz pytanie tutaj i na pewno jest wiele osób, które nas ogląda, które myślą, jest mi głupio zadzwonić, bo dawno nie byłam, bo jakoś tak minął jeden rok, drugi rok, coś tam się w zębie działo, ale dobra, nie boli, nie idę. A później to już tak, no jestem młoda, zadbana, wchodzę do gabinetu, no i serio, masz próchnicę i to tak się kojarzy, ojej, dobra, to może jeszcze miesiąc poczekam. Wstyd mi jest iść do dentysty.
Domyślam się, natomiast naprawdę obiecuję, że nie pamiętamy pacjentów po zębach. To absolutnie.
Nie rozmawiacie.
Wymieniamy się czasami przypadkami, ale to jest zupełnie nie w takiej formie, jak pacjenci potrafią sobie to wyobrażać.
Mhm.
I nawiązując jeszcze do tego, bo to bardzo ciekawe, co powiedziałaś. Bolało, bolało i przestało. Niestety. Pacjenci często bagatelizują w tym momencie problem, a zazwyczaj jest to związane już z obumarciem na przykład takiego zęba.
Czyli on boli, dopóki da się go uratować.
Dlatego to, że bolał, bolał i przestał, mimo że pacjentowi może się wydawać, że to jest dobrze, to zazwyczaj jednak nie.
I znowu zaraz zacznie boleć. Tak domyślam się, że jak on sobie obumrze.
A jak nie on, to coś poważniejszego, bo to może by już dotyczyć, wcześniej mogło dotyczyć tylko zęba, natomiast teraz może dotyczyć już przyzębia.
Nie bagatelizujemy. Taki wniosek mamy.
I nie wstydzimy się wizyty u dentysty, naprawdę.
Nawet jak jest bardzo źle.
Nas, nawet jak jest bardzo źle, szczególnie jak jest bardzo źle, naprawdę, jak najbardziej.
Bo wy jesteście po to, żeby pomagać właśnie, działać.
Życzę wszystkim pacjentom i pacjentkom, żeby spotkali się z empatią Myślę, że naprawdę niewielu jest lekarzy, którzy mogą kogoś rozczarować, natomiast obowiązuje nas tajemnica lekarska, podkreślam to i naprawdę nie macie się czego bać.
Super, mam nadzieję, że to zachęci osoby po drugiej stronie do tego, żeby wziąć ten telefon i w końcu pójść, bo to nie jest wstyd, to tylko świadczy o tym, że po prostu zaczynacie dbać, tak?
Dokładnie tak. Pierwszy krok jest zawsze najtrudniejszy. Ja gorąco zachęcam do tego, żeby poddawać się diagnostyce jak najczęściej.
No dobrze, i teraz przeszliśmy przez wiele ciekawych rzeczy, a ja bym chciała wiedzieć również, czy możemy coś zrobić w domu, żeby zadbać o nasze zęby?
Chętnie nawiązałbym do tego, że jak już przejdziecie przez proces, na przykład skalingu, lekarz dentysta powinien pokazać, albo higienistka powinni pokazać, pokierować, w jaki sposób prawidłowo szczotkować zęby, oczyszczać głębokie te przestrzenie międzyzębowe, kieszonki. To może być zazwyczaj wspomagane nićmi dentystycznymi, natomiast ich prawidłowe używanie jest tutaj kluczowe, bo nicią dentystyczną można narobić sobie bardzo dużo, bardzo dużą szkodę w przyzębiu. Oprócz tego istnieje dużo sposobów, takich jak na przykład irygatory wodne, które wspomagają również oczyszczanie takich trudno dostępnych miejsc. Małe szczoteczki międzyzębowe, naprawdę płukanki przeróżne, natomiast o tym wszystkim powinien decydować zdecydowanie lekarz.
Okej.
I nie dobieramy samodzielnie pewnych substancji, dlatego że zawarte w pastach substancje, które mają działać na przykład przeciwbakteryjnie, pieniąco, dezaktywują się wzajemnie, na przykład z płukanką. Stosowanie konkretnej płukanki bezpośrednio po szczotkowaniu zębów neutralizuje działanie samej pasty, jak i płukanki. Nie mówię, że każdej, natomiast to jest częste zjawisko.
Czyli chcesz nam powiedzieć również to, że mamy zwracać uwagę na to, jaką pastę i jakie kosmetyki do zębów, tak to się nazywa, czy środki higieny?
<laughs> Kosmetyki do zębów to może nie...
Piękne.
<laughs> Zapamiętam na pewno to określenie.
<laughs> Kosmetyki do zębów.
No, kosmetyki do zębów. Możemy się tego złapać na rzecz tego filmu, natomiast tak, taki podstawowy zestaw to myślę w przypadku choroby przyzębia to dobra szczotka z odpowiednim włosiem, odpowiednia pasta, których też naprawdę nie wybieramy tak, która jest najtańsza na półce, tylko powinna mieć konkretne wskazania do konkretnego przypadku i można się wspomagać płukanką.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast przestrzegam przed samodzielnym dobieraniem tego typu rzeczy, dlatego że niektóre płukanki zawierają na przykład chlorheksydynę, która jak stosujemy ją powyżej 2 tygodni, ma tendencję do przebarwiania zębów. Więc może się okazać, że tak bardzo chcemy dobrze, a później pojawia się zupełnie inny problem. Skoro jesteśmy na kanale Akademii Płodności, Powinniśmy wspomnieć również o wpływie cytokin prozapalnych, wcześniej wspomnianych, na oś podwzgórze przysadka, którą są w stanie zablokować i przez to może w ogóle nie dochodzić do owulacji lub, idąc dalej, jeśli już do niej dojdzie, mogą zaburzać funkcjonowanie ciałka żółtego, czyli przekładając to na prostszy język, prawidłowe utrzymanie zarodka i jego późniejszy rozwój. Jeszcze dalej to, o czym wspominaliśmy, czyli są związane z niską masą urodzeniową i innymi powikłaniami, pęknięciem błon płodowych itd. Także naprawdę nie bagatelizujemy tego problemu.
Jesteśmy już, wiecie, wyedukowani, tak, że trzeba koniecznie odwiedzić podczas starań razem dentystę. Ja bym chciała wiedzieć jeszcze, co ile wybierać się na takie kontrole, tak? Bo to tak się nazywa, wizyty kontrolne?
Tak, wizyta kontrolna. Pierwsza powinna się odbyć bezpośrednio przed.
Mhm.
Tak naprawdę w trakcie w ogóle, gdy planujemy to, że będziemy starać się o dziecko. Później możemy tak przyjąć, że jeżeli nie ma problemów na bieżąco, które musimy eliminować, tylko to są wizyty kontrolne, rzeczywiście kontrolne, to w każdym trymestrze ciąży powinniśmy się pokazać raz, zobaczyć raz.
Jeżeli uda nam się zajść w ciążę, a jak się nie uda nam zajść w ciążę i trwamy jeszcze cały czas w staraniach?
To lekarz na pewno wyznaczy zgodnie z potrzebami danej pacjentki na podstawie właśnie tej konsultacji diagnostycznej, która odbywa się na pierwszej wizycie.
Mhm.
Czy ona rzeczywiście potrzebuje takiej pomocy, czy nie ma żadnych stanów zębopochodnych.
Ja bym chciała zapytać jeszcze o robienie zdjęć podczas starań.
Zdjęć radiologicznych.
Zdjęć radiologicznych, no nie selfie.
Okej. Dobrze, to musimy to rozdzielić na... A, czekaj, jeszcze podpuściła mnie, tak?
Nie, ty właśnie poker face, a nie że sucharkiem tutaj. No selfie.
Tak? Utrzymajmy to w takim razie i zróbmy to bez cięć. Wyszczególnijmy okres starań, a okres ciąży.
Mhm.
W ciąży unikamy takich zdjęć, chyba że są naprawdę bezpośrednie wskazania do takiego zdjęcia, natomiast w okresie starań nie ma żadnych przeciwwskazań do robienia tego typu zdjęć. Wręcz coraz częściej mówi się o tym, że takie zdjęcie przeglądowe pod tytułem pantomogram powinno być wykonywane rutynowo. Może nie rutynowo, natomiast nie powinniśmy się go bać. Dawka promieniowania przy takim zdjęciu, a już w ogóle przy zdjęciu zębowym, takim pojedynczym, jest na tyle niewielka, że często różni naukowcy porównują je na przykład z dawką promieniowania, którą otrzymujemy w trakcie lotu samolotem, Podają różne dystanse, nie chcę teraz wchodzić w szczegóły, albo siedzenie przed telewizorem. To również wydziela promieniowanie, którego na co dzień się nie boimy, a straszy nas aparat rentgenowski. Także jak najbardziej, jeżeli tylko są wskazania, robimy tego typu zdjęcia.
Jako wisienka na torcie chciałabym zadać takie pytanie naszemu specjaliście. Czy są takie grupy ludności, kobiet i mężczyzn, o które powinniśmy szczególnie zadbać? Mam na myśli kogoś, kto może siedzieć po drugiej stronie, oglądać ten filmik i wiedzieć, że on jest na przykład szczególnie narażony na coś podczas starań.
Tak, jak najbardziej. Wszelkie zaburzenia hormonalne u kobiet, stymulacje związane na przykład z procedurą in vitro, z endometriozą, w ogóle podwyższony stan hormonów estrogenu wpływa bezpośrednio na stan przyzębia. Różne badania mówią nam o różnych wskaźnikach, natomiast pocieszające jest to, że niezależnie od rodzaju choroby, od rodzaju schorzenia, czy tego, co nas spotyka, zabiegi, o których wspomnieliśmy, jak na przykład scaling, czyli oczyszczanie tej płytki, bardzo pomaga i poprawia te wskaźniki u każdej z tych grup. Także jak najbardziej powinniśmy to wykonywać.
Chyba to będzie wspaniałą kropką nad i, jeśli chodzi o zakończenie tego odcinka. Więcej nie wyobrażam sobie, żeby padły mocniejsze argumenty, które mają nas zmobilizować do tego, żeby wybrać się do dentysty, nawet jeśli z tym zwlekaliście i jeśli boicie się, że...
Jeśli się wstydzicie. No, obaliliśmy tutaj wszystko dzięki naszemu...
No.
Absolutnie proszę się nie bać, ja się tylko tak wetnę. Nie bać, nie wstydzić.
Bardzo dobrze, że się... Super.
Zapraszamy serdecznie, zapraszam w imieniu wszystkich lekarzy dentystów. Mam nadzieję, że spotkacie się to już do tych starających się z dużą dozą empatii ze strony lekarza, z odpowiednią ilością uwagi.
A my dziękujemy, Jacku, że przyjąłeś nasze zaproszenie i mogliśmy dowiedzieć się takich wspaniałych tutaj nowinek.
I dowiedzieć się, że dentysta może być tak istotnym elementem podczas starań, że musimy was odwiedzić po prostu.
Bardzo dziękuję i nie bójcie się, nie będzie bolało. To...
Trzymamy za Was mocno kciuki i do zobaczenia w następnym odcinku.